Elon wszystkim. Dzisiaj dla Was mam ciekawą gierkę, gdzie można rozgrywać sobie różne rzeczy pod airdropa, jak i właśnie też pod inne tutaj bonusy. Zaraz Wam pokażę, o co tutaj chodzi. Mamy taką gierkę jak Miner's Rush. Jest to podobne do Candy Crush. No i tutaj jest kilka rzeczy do zrobienia. Możecie sobie śmiało założyć tego typu aplikację. Wystarczy oczywiście, że pobierzecie aplikację ze sklepu, zarówno Play, jak i właśnie z App Store. Wszystko też opisałem krok po kroku na moim blogu. Zaraz Wam pokażę, jak to też wygląda. No i tu oczywiście jest też program referencyjny, ale dzięki temu, że wpiszecie moje kody, dostaniecie tutaj nagrody, dodatkowe rzeczy, które można tutaj w tej gierce wykorzystać. No i podstawowymi krokami, które należy tutaj zrobić, jest po prostu pobranie aplikacji. Następnie wpisujecie tutaj referral code, czyli wpisujecie normalnie kod hajsoholicy. No i później właśnie zalicza Wam to, żeście się zarejestrowali z tego kodu. Tam jeszcze na samym początku, jak będziecie tworzyć konto, jest tworzenie nowego konta, gdzie podajecie swoją nazwę użytkownika, hasło, no i właśnie kto Was do tej aplikacji zaprosił. Także ja zachęcam do tego, by użyć właśnie kod hajsoholicy. Dodatkowymi opcjami tutaj w tej grze są właśnie itemsy. I te itemsy można zdobyć poprzez dodanie odpowiednich kodów. Te kody później dodajemy tutaj, ale zanim będziemy dodawać te kody, należy po prostu tutaj podłączyć portfel. Tak jak widzicie, ja podłączyłem tutaj mój portfel MetaMask. Można też podłączyć coś innego, ale trzeba mieć ten portfel zainstalowany na komórce. Idąc na moją stronę, oczywiście tutaj na samym dole znajdziecie wpis na temat tej gierki. Jest cały tutaj poradnik. No i tak jak Wam już wspomniałem, można zdobywać tutaj dodatkowe rzeczy. Są takie bilety na turnieje, jak i dodatkowe itemsy w turniejach. Tak wygląda ten back office. No i tutaj macie linki do pobrania aplikacji App Store, jak i Google Play. Następnie oczywiście możecie tutaj robić różne upgrade'y. Dzięki temu, że wpiszecie taki kod jak hajsoholicy ticket, no to dostajecie jeden darmowy bilet turniejowy. Te bilety turniejowe też możecie tutaj zdobywać całkowicie za darmo poprzez oglądanie reklam, więc też nie ma tutaj żadnych większych z tym problemów. Jest też coś takiego jak hajsoholicy bonus, także te dwa kody należy wpisać w tym miejscu, gdzie Wam już pokazywałem, po prostu tam, gdzie jest miejsce na referral code. No i tutaj też są różne rzeczy, które Wam ułatwią granie. Dodatkowo dla tych, którzy by chcieli bardziej się tutaj rozwinąć, no to umieściłem informację na blogu, która dotyczy zakupu właśnie tych goldów, czyli tej waluty w tej grze. Ogólnie przez gierkę, przez komórkę jest to dużo droższe, a tutaj, tak jak widzicie, 100 tych sztuk goldów kosztuje 0,1 core. Później mamy 0,5 core i 1 core. Ponieważ to wszystko odbywa się na blockchainie Core'a i ten ticket, który otrzymacie, tak jak tu widzicie, i macie ticket, otrzymujecie w formie NFT-ka właśnie na portfel i to też jest ważne, by z tego skorzystać. Więc najlepiej, jeżeli już by ktoś chciał tutaj się pobawić trochę bardziej i zdobyć jakieś wyższe miejsce, no to wchodzicie po prostu na stronę Miner Crash XYZ, logujecie się poprzez wasze konto. Tutaj u góry powinna być możliwość zalogowania. Logujecie się tutaj, no i tutaj macie możliwość wykupienia tych dodatkowych itemsów. Tutaj mamy shop, no i to jest dużo tańsze. A jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda w grze. Tutaj mamy leaderboard, także możemy sprawdzić, kto ostatnio i ile tych tokenów Core wygrał. Także tu zobaczcie, pierwsze miejsce zdobył 751 tokenów Core, trzecie miejsce 107 tokenów, no i drugie miejsce 214 tokenów Core. No i tu później jeszcze są dodatkowe itemsy w grze do zdobycia aż do 14 miejsca, więc nie jest tak źle. Zaraz jeszcze zobaczymy, jaki jest jackpot, bo to wszystko widać. Do zdobycia dzisiaj mamy już 1073 core. Tutaj zapisać jeszcze przez 19 godzin 25 minut. Tak jak widzicie, ja mam NFT ticket, więc będę mógł go zużyć. Tutaj macie możliwość oglądania reklam i za każdą reklamę zdobywacie 20 goldów i 50 punktów. I teraz jakbyście chcieli sobie kupić te goldy, no to tutaj mamy 2 dolary, 9 dolarów, 19,90 i 49. I tak jak już powiedziałem, no tam można kupić to dużo taniej na tej stronie tutaj. No i cena tego jeszcze raz Wam pokażę, ile wynosi. Wynosi 0,1 core. Zaraz zobaczymy, ile ten core kosztuje. Cena cora, no to macie tutaj 42 centy jedna sztuka. No i później analogicznie, jakbyśmy chcieli sobie przeliczyć, 0,1 core to jest tak naprawdę 4 centy. Także 4 centy kosztuje Was zakup 100 sztuk tych goldów. Jest dużo taniej niż tutaj w aplikacji. I mamy tutaj do zdobycia różne rzeczy. Życia, mamy tutaj dodatkowe itemsy w grze i tu są tikety na te tornamenty. No ja mam ich jedną sztukę i każda sztuka kosztuje 100 punktów. No a te punkty, tak jak Wam tutaj pokazałem, możecie zdobywać tutaj oglądając reklamy. Reklama standardowo trwa
Około 60 sekund.
Jak zobaczyliśmy reklamę, no to pojawi się taka informacja, że otrzymaliśmy nagrody, mamy 20 goldów, 50 punktów, tutaj dajemy confirm. Czasami jeszcze można dodatkową reklamę zobaczyć, ale nie zawsze ona się pojawia, także confirm. Tak jak widzicie, żeby zobaczyć kolejną reklamę, należy czekać tutaj około 5 minut.
No i teraz można przejść oczywiście też do kampanii. Tutaj mamy kampanię i tutaj możemy przechodzić sobie poszczególne levele tych gier. No i oczywiście wybieramy pierwszy, drugi. Tak jak widzicie, ja tutaj już jestem na levelu 16, 17. Daję Continue Game, a tutaj też mamy tournament. No i aby brać udział w tym turnamencie, no to możemy wykorzystać ten ticket raz na 24 godziny. Możemy brać tutaj udział. No i też od razu jak przechodzimy w tournament, pojawia nam się możliwość zagrania, jak i możliwość tutaj kupienia ticketu na markecie. Gra wygląda jak Candy Crush i oczywiście czym więcej gwiazdek, czym więcej punktów zdobędziecie, tym większy później macie możliwy airdrop, jak już będzie ten ich token. No i tutaj może zróbmy 17 level, mamy goals, czyli musimy zdobyć 79 mushrooms, no i mamy 50 ruchów oraz 5 żyć. Więc klikamy play, no i będziemy mogli tutaj zagrać. W ogóle ciekawe, czy mi się uda tutaj cokolwiek zrobić. 3 po kolei sobie systematycznie lecimy z tym. Tak to wygląda. Są osoby, które pewnie taką gierkę polubią. Troszkę tutaj trzeba się czasami namęczyć. No jeszcze 44 mushroomsy już mam. Jeszcze tutaj trochę brakuje do 79, ale lecimy z tym koksem. Jeszcze raz, tutaj macie ustawienia, głośność, muzyczka. Tutaj macie sklep, ale tak jak już mówiłem, lepiej jest sobie zakupić core i zrobić zakupy na markecie, jeśli w ogóle chcecie z tego korzystać. Tikety możecie tutaj do turnieju kupować za 100 punktów. Tak jak widzicie, ja mam tutaj możliwość takiego biletu kupienia. I wtedy będę miał dwa bilety i będę mógł brać udział w dwóch turniejach. Każdego dnia jest jakiś turniej. Tak jak widzicie, tutaj z punktów zostało mi to zabrane. No i to jest w formie NFT-ku. Tak samo jak wpiszecie właśnie tutaj sobie w profilu, w referral code, o, token purchase, wpiszecie tutaj Hajsoholicy ticket, otrzymacie taki ticket. Hajsoholicy ticket. Taki kod. No jeszcze później Hajsoholicy bonus. O, wykorzystałem kod, także kod możecie wykorzystać na ten ticket. Takie coś powinno Wam się pojawić. No jak wpiszecie tutaj Hajsoholicy bonus, no to otrzymacie tutaj bonusy. Otrzymacie znowu coś takiego. No i to by było tyle, jeśli chodzi o tą gierkę. Dajcie znać w komentarzach, czy bierzecie w tym udział, jak wy to widzicie. Oczywiście życzę Wam tutaj powodzenia w tej gierce, no i zdobycia jak najwyższego miejsca. Oraz czekamy na airdrop. Będę informować o tym w najbliższych dniach na różnych social mediach, czy to na Xie, czy na Telegramie, czy na Discordzie. Dzięki za uwagę, widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!
Partnerem tego odcinka jest aplikacja ZEN. Dzięki niej masz dostęp do karty multiwalutowej, która pozwala płacić w różnych walutach na całym świecie z korzystnymi kursami wymiany, bez ukrytych opłat. Dodatkowo za każde płatności kartą możesz zdobyć nagrody i cashback, co oznacza realne oszczędności przy codziennych zakupach. Zakupy RTV i AGD mogą zostać objęte przedłużoną gwarancją do 2 lat, a każda transakcja jest chroniona. Sprawdź i załóż ZEN z kodem KBZEN, aby zyskać plan Pro. Sprawdź link w opisie.